Obrady poprowadził wybrany na poprzedniej sesji przewodniczący Rady Powiatu Henryk Waluda. Rozpoczęły się one ślubowaniem radnego Jacka Walczaka. Następnie zgłoszono kandydatów na stanowisko wiceprzewodniczących Rady Powiatu. Wyniki głosowania przypieczętowały kandydaturę Jana Hankiewicza i Kazimiery Gotkowicz, którzy otrzymali kolejno 20 i 18 głosów na 22 głosujących. Kolejne głosowanie, 20 głosów za, 2 przeciw, sprawiło, że po raz trzeci starostą został Dariusz Olejnik z Polskiego Stronnictwa Ludowego, który był jedynym kandydatem na to stanowisko.
Żadnej rewolucji nie będzie. Musimy realizować jako zarząd te założenia, które zostały wytyczone przez poprzednią radę. Od wielu lat już wiemy, co mamy ewentualnie do zrobienia, a jakie plany, to będzie zależało również od Rady, co Rada będzie chciała, żeby zarząd realizował. My jako zarząd będziemy przedstawiać propozycje, natomiast to będzie zależało od Rady Powiatu, czy nam poleci zrobienie tych zamierzeń, czy też będzie przeciwna. Planów jest ogrom, natomiast musimy się liczyć z tym, że na pewno nie zrealizujemy tego, co byśmy sobie wymarzyli, bo wiadomą rzeczą jest ekonomia. Ale mamy już kilka spraw, które naprawdę chcemy w jak najszybszym czasie doprowadzić. To są sprawy związane z miastem Sieradzem, ale nie tylko z miastem Sieradzem, bo powiat to nie tylko miasto Sieradz, to jeszcze 10 dodatkowych gmin. Jeżeli chodzi o miasto Sieradz, to co już wcześniej mówiłem, to są sprawy związane z inwestycjami sportowymi, to kultura, to w końcu drogi, te nieszczęsne chodniki, jeśli chodzi o miasto Sieradz, ale mówię, na dzień dzisiejszy tak na gorąco, naprawdę nie chciałbym mówić szeroko o gminach, bo tego jest naprawdę multum, ale myślę, że przy dobrej współpracy Rady Powiatu z zarządem i burmistrzów, wójtów i prezydenta miasta Sieradza uda nam się to zrealizować, to co żeśmy przed sobą postawili.
Identyczną liczbą głosów, czyli 20 za i 2 przeciw, został wybrany wicestarosta. Kandydatura Mariusza Bądziora z Polskiego Stronnictwa Ludowego została zgłoszona przez Dariusza Olejnika. Swoje zwycięstwo nowy wicestarosta skwitował krótkim zdaniem: Bądzior, bierz się do roboty.
To jest, pani redaktor, duża odpowiedzialność. Bierz się do roboty to jest to, że to jest podejmowanie decyzji strategicznych dla mieszkańców powiatu sieradzkiego, bo przede wszystkim mieszkaniec powiatu sieradzkiego jest tutaj najważniejszy i jego, że tak powiem, dobro, na które my musimy pracować, musimy kreować pewną politykę, żeby temu mieszkańcowi się żyło lepiej. Dlatego bierz się do roboty to jest właśnie to, żebym wykreował razem ze starostą w powiecie, żebyśmy razem z radnymi, z zarządem wykreowali tak politykę, żeby mieszkaniec tutaj naszego powiatu żyło mu się lepiej. No jest to duże wyróżnienie, tak bym powiedział. No wiadomo, że to jest ciężko, bo jakby nie było, wicestarosta to jest podejmowanie ważnych decyzji dla powiatu sieradzkiego i tutaj naprawdę długo się zastanawiałem nad tym, czy Czy sprostam, czy w ogóle dam radę, ale myślę, że doświadczenie, które mam w samorządzie, w pracy w samorządzie, jednak będzie procentowało i myślę, że ten powiat przy szefie, że tak powiem, staroście raczej poprowadzimy w dobrym kierunku.
W trakcie sesji Rady Powiatu wybrano też członków Zarządu Powiatu Sieradzkiego. Zostali nimi Edward Szewczyk i Michał Wzgarda z PSL.